W Ozorkowie na ulicy Prostej jeden otworzyło się właśnie nowe studio treningów grupowych i personalnych. Studio oferuje bardzo bogaty grafik poprzez zajęcia wzmacniające pilates, yoga, medytacja, stretching, mobility, zumba, stepy, sztangi, ale także i G T trening i wiele, wiele innych. Każdy znajdzie dla siebie coś miłego i może tu spędzić w bardzo miłej atmosferze swój wolny czas. Z czasem również ma być rozszerzona oferta o treningi w niedzielne poranki, a także treningi poranne w tygodniu oraz zajęcia dla dzieci. To jedyne takie komfortowe miejsce do treningów w Ozorkowie i jak sama właścicielka podkreśla, tworzy to miejsce, bo wie, że jest nam lokalnie potrzebne. To nie kolejny klub, gdzie będziemy przychodzić odbębnić trening, lecz będzie głównie naciskała na atmosferę i komfort, a także budowanie tej lokalnej społeczności. Każdy, kto odwiedzi nasze studio, ma czuć się dobrze i komfortowo i znaleźć tu przede wszystkim chwilę wytchnienia w tym codziennym dniu.
Cześć wszystkim, witamy Was w
Studio Trenujemy.
czyli nowym miejscu na mapie Ozorkowa, w którym będziecie mogli potrenować, poczuć się świetnie, znaleźć chwilę oddechu od codziennych trosk, od waszych problemów, no ale przy okazji spocić się, wymęczyć, utyrać, ale traficie tutaj u nas też na jogę, na pilates, na medytację. Także w dużym skrócie powstaje miejsce, którego w Ozorkowie jeszcze nie było, ale teraz już jest i możecie do nas wpadać, kiedy tylko chcecie.
Mamy do zaoferowania dla Was dwie sale, nazwaliśmy je Energia i Harmonia. E, nazwy nieprzypadkowe, nazwy, które najbardziej oddają nas, to jacy my jesteśmy, czego szukamy i czym chcemy zarażać innych, czyli Was.
Dokładnie. Na sali Energia znajdziecie mnóstwo jakościowego sprzętu od firmy Tiguar, znajdziecie profesjonalną nawierzchnię, komfortowe warunki do ćwiczeń, wszystkich dynamicznych, energetycznych, wzmacniających, a na sali Harmonia znajdziecie spokój, relaks, są klimatyczne światła, również sprzęt przystosowany do zajęć takich, jak już mówiłam, pilates, yoga, medytacje, będą zajęcia ze stretchingu. Myślę, że w przyszłości uda nam się wprowadzić zajęcia dla dzieci, bo sami je mamy i wiemy, jak trudno czasem z nimi zorganizować się do wyjścia na, na trening. Także szykuje się naprawdę, naprawdę dużo, dużo ciekawych rzeczy.
Gorąco zapraszamy, przyjdźcie i pozwólcie nam zadbać o Was.
Dokładnie.
Studio oferuje swoim klientom dwie sale do ćwiczeń. Jedna nazywa się Harmonia, a druga Energia. W Harmonii jest bardziej kameralnie i klimatycznie. Urządzona jest przede wszystkim pod zajęcia z medytacji, pilatesu i jogi. Druga sala to Energia, jest większa i jest o specjalistycznej nawierzchni gumowej. W tej sali znajdziemy wiele specjalistycznego sprzętu, a stworzona ona była przede wszystkim z myślą o dynamicznych zajęciach. Na klientów czekają komfortowe szatnie z prysznicem i łazienką, pięknie urządzone wnętrza i sprzęt fitnessowy z firmy Tiguar, która jest liderem i topową marką sprzętu w Polsce, ale także i na świecie.
E, I chciałam przede wszystkim na samym, na pierwszym miejscu podziękować Wam wszystkim, bo to my to wszystko budowaliśmy. I każda jedna osoba. Nie, bo to też jest ważne, to też jest ważne. Każda jedna osoba, która kiedykolwiek przyszła na trening, złapała za hantel, za taśmę, zdecydowała się w ogóle wyjść z domu, zrobiła ten pierwszy mały krok, żeby powalczyć trochę o siebie, powalczyć o swoje szczęście, o swoje zdrowie, po prostu o to, o to, czego chce. I może trochę się czasem boi. I ja właśnie teraz też to robię.
E, więc ja już wiem, że warto na sto procent. Jakby przekonałam się o tym przez ostatnie parę lat, gdzie działo się dużo, gdzie nieraz myślałam, że pójdę na etat i w dupie z tym. <laughs> E, bo bywało i tak. I właśnie będąc przy tym temacie, to jest druga sprawa, bo bardzo chcę podziękować całej mojej rodzinie. Tak, tak, to tak ma być długo. E, dziękuję Kamilowi, że wytrwał to wszystko przez tyle lat. Dziękuję moim rodzicom, którzy... Nie mogę przedłużać tego przemówienia. Dziękuję teściom, którzy też ogromnie wspierają, bo, bo myślę, że gdyby nie oni, to, e, no, to pewnie nasza rodzina po prostu nie rosłaby w siłę. E, a rośnie. No i dziękuję moim córeczkom, mimo że nie wiem, czy mnie akurat słuchają teraz, ale...
Kiedyś sobie odtworzę.
Dziękuję im za... Tak, że są, że wytrzymują, e, wytrzymują czasem rozstania, czasem rozłąki, e, ale też dają ogromną motywację do tego, do tego działania i, i są dla mnie najważniejsze i chciałabym, żeby to było nagrane i żeby kiedyś mogły sobie to zobaczyć po prostu. E, daj Boże. E, I tak, dzięki wam. Dzięki, od was zaczęłam i na was chyba chcę, chcę zakończyć każdej jednej osobie, która była lub dopiero będzie, bo są tu i, i tacy. Widzę, że są osoby z moich w ogóle pierwszych grup gdzieś szesnaście lat temu. Jeszcze nie... Z niektórymi się rozstałam, ale, ale wrócili. Są tu osoby, które były ze mną jeden na jeden, gdzie tych rozmów, tego wszystkiego było wow. Chciałabym to wszystko teraz móc wam wspomnieć, co się wydarzyło i co jakby doprowadziło do tego, że jest to miejsce, ale niczego w życiu nie byłam tak pewna. No może męża. Może. Tak, niczego nie byłam tak pewna jak to, że to miejsce jest nam potrzebne i że ono, ono po prostu będzie, będzie żyło tak, jak ma żyć.
Jeszcze ja dosłownie jedno zdanie, bo y, nie podziękowaliśmy najważniejszej osobie. Podziękowania główne też powinny być dla Lidzi.
Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie o tym, że jesteście w pomieszczeniu magazynu zboża, w którym latały, latały tu ptaki. Jak ja przyszedłem jako prezes do tej spółdzielni, to te okna były zrobione z takich metalowych pręcików, miałem powybijane szybki i latały sobie tu wróble. Więc czujcie się jak ptaki. Fruwajcie tutaj w tej sali, żebyśmy tą dobrą energię tego miejsca zachowali i rozbudowali jeszcze. Czuję się w jakimś stopniu ojcem duchowym, że tak powiem, tego przedsięwzięcia i bardzo się cieszę, że te nasze energie się sumują w tym miejscu.
Nieraz się przyjdę wypłakać.
Prezes Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska Dariusz Szpakowski. Panie Darku, u pana ta inicjatywa Lidii Antczak. Dzisiaj gościmy na otwarciu tego wspaniałego miejsca, które no, będzie krzewiło kulturę fizyczną przede wszystkim w naszym mieście.
No nie tylko kulturę fizyczną, ale też integrację ludzi. Ta praca nad sobą jest dużo łatwiejsza, jeżeli robi się to w zespole. Lidia jest takim liderem, jest, jest osobą, która przyciąga ludzi, jest osobą, która emanuje taką dobrą energią i potrafi się tą energią dzielić z ludźmi. Nam to bardzo odpowiada, że do G S-u jako miejsca Lidia ściąga jakby ludzi z dużą energią i również jakby te działania w zakresie zdrowia, one są nam bardzo bliskie, dlatego że jesteśmy w budynku, gdzie na dole jest hurtownia warzyw, gdzie również można to zdrowe odżywianie jakby przełożyć na zakupy świeżych warzyw, więc będziemy się wzajemnie uzupełniać i wzajemnie będziemy sobie podsyłać klientów. Oczywiście moi pracownicy będą również klientami i będą tu ćwiczyć. Będziemy chcieli razem stworzyć warunki, żeby pracownicy G S-u też chętnie brali udział w zajęciach, które Lidia będzie prowadzić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Lidziu kochana, cieszymy się, że to właśnie dzisiaj jest ten dzień. Tak jak powiedziałaś, marzenia się nie spełniają. Ty spełniasz swoje marzenia. Cieszymy się, że ten dzień dzisiaj możemy świętować z tobą.
Marzenia mojej córki od szesnastu lat kiełkowały, a dzisiaj właśnie zakwitły i jesteśmy z tego powodu razem z nią szczęśliwi bardzo.
To co byście chcieli jeszcze dodać do, do tej swojej wypowiedzi?
Ja myślę, że dzisiaj tutaj było powiedzianych wiele rzeczy. Ja jako mama chciałabym powiedzieć, że Lidia jest bardzo ciepłą osobą, bardzo twórczą, bardzo dobrą córką, pełną zawsze różnych pomysłów <laughs> ciekawych. Ja myślę, że jej pokłady energii i kreatywności na pewno nie zostały dzisiaj wyczerpane i będziemy mogli jeszcze wiele zobaczyć jej ciekawych pomysłów.
Ja tylko powiem, że kocham moją córkę i jestem z niej bardzo dumny.
Ja też. Ja też kocham. <laughs> Kochamy cię. Kochamy cię, Lidziu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Jesteśmy z tobą.
Dziękujemy.
Lidia, sama widzisz, e, że to miejsce było potrzebne. Ludzie cię potrzebują. Kocham cię, wszyscy cię kochamy. Sama to widzisz. Tyle.
Jak się podoba miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy? Bo widzę, że tutaj jesteś stałym bywalcem, ale dzisiaj też i na otwarciu i wiem, że trenujesz z Lidką e, sporty różnego rodzaju, także może coś powiesz na ten temat, Milenko?
Miejsce super, jak widać wszystko od podstaw zrobione z, z, z super sprzętem, kupa ludzi, yy, uwielbiam to robić i jeszcze jak przychodzi się do takiego miejsca i można to zobaczyć z zupełnie innej perspektywy, to jest to naprawdę...
Czego byś chciała życzyć e, Lidzi w tym biznesie?
Lidzi przede wszystkim życzę samych sukcesów, dużo wytrwałości w tym, co robi, dużo siły, dużo pozytywnej energii, a myślę, że du- dużo tych rzeczy dają, dadzą jej też ci ludzie, którzy tu przychodzą, bo, bo są dla niej wielkim wsparciem. No i przede wszystkim ta rodzina.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostań. Delikatnie zegnij kolana, kręć Z D G do góry. Ściągnij łopatki, stopy na szerokość bioder, ręka. Prawa do tyłu, nogi. No dobra, to trochę dwa, całą stopą. Jeden, zostań w dole, teraz nisko, sześć, pięć, kosteczki. Okej, przechodzimy do twardej części, jaką jest.
Co sądzisz o inicjatywie Lidii Antczak i o tym całym miejscu bardzo urokliwym i takim, że tak powiem, bardzo mm, posiadającym dużo energii, dobrej energii?
Fantastyczne miejsce, piękna przestrzeń, fantastyczna prowadząca i w ogóle prowadzący wszyscy. E, ruszajcie się ludzie i e, to jest dobre, dobre przesłanie, żeby się ruszać, e, bo to jest zdrowie, a tutaj możecie być zdrowi.
A czego byś chciała życzyć w tym, w tym całym przedsięwzięciu Lidce?
Żeby mieli dużo ludzi, dużo klientów, żeby takich świadomych, którzy chcą przyjść i, i się rozwijać, e, którzy rozumieją, że e, robią to dla siebie tylko i wyłącznie i z, którzy czerpią z tego wielką radość.
Super, dzięki za rozmowę. Jak się bawicie na otwarciu dzisiaj u Lidki Antczak?
Jak zawsze u Lidzi bardzo dobrze się bawimy, bardzo smacznie się bawimy, jest wszystko w porządku, jak zawsze z wielką pompą.
Czyli smacznie i zdrowo, a czego byście chciały życzyć Lidii w tym biznesie?
Ja uśmiechu jak zawsze, żeby się nigdy nie zmieniała, zawsze i to powtarzam, musi zawsze zostać taka sama kochana, wspaniała. Uwielbiam jej całą rodzinę. Życzę Ci, Lidziu, samych sukcesów.
Dzisiaj otwarcie trenujemy z Lidią Antczak, jej biznesu, na którym są zorganizowane dodatkowe treningi i taki trening jest przed nami. Dzisiaj bierzecie w nim udział. Jaki to będzie trening?
E, G T, siła i motoryka.
E, tak, G T trening, tak, dokładnie.
G T Trening. A czego byście chcieli życzyć Lidii na tej nowej drodze biznesowej?
E, wytrwałości, e, jeszcze większej odwagi, e, no i czego? Sukcesów, szczęścia przede wszystkim, tak?
Tego, żeby to po prostu poszło, bo takie rzeczy są potrzebne w Ozorkowie, więc jak najbardziej na plus.
No czegoś takiego w Ozorkowie nie ma, także jest to pierwszy taki obiekt, na którym można potrenować, fajnie, bo tak to są jakieś siłownie, a tego typu sal treningowych w Ozorkowie prywatnych nie ma.
Nie, to prawda. I przede wszystkim przychodzi mało, mało mężczyzn. Także zapraszamy i
Mało mężczyzn?
Czyli zapraszacie facetów do tego, żeby wzięli się w końcu za siebie i przyszli trochę potrenować.
Tak, dokładnie.
oczywiście polecamy.
Wysiłkowo głównie.
Wysiłkowo, ale też chciałbym powiedzieć, że fitness kojarzy się głównie z sportem, zajęciem dla kobiet, ale to nie jest do końca prawda. Właśnie G T trening jest treningiem e, motorycznym, ogólnym, są też ciężary, więc tu dla nas, dla facetów jest super spoko, bo jest to obciążenie, którego często szukamy, e, ale też jest praca nad partiami mięśniowymi i rozciąganie partii, których tak naprawdę na siłowni nie zrobimy, więc super, że jest to fitness i e, taki, który nam mężczyznom też odpowiada, więc jak dla mnie super.
Słuchaj, już mnie namówiłeś, widzimy się w przyszłym tygodniu i pozdrawiamy widzów wszystkich.
Pozdrawiamy.
Jak się podoba inicjatywa Lidii Antczak?
No jak może się nie podobać? Przecież to jest najlepsza inicjatywa, jaką mogła y, w ogóle sobie wymarzyć i każda z nas mogłaby sobie wymarzyć. Jesteśmy z Lidką i trzymamy kciuki za jej sukces.
A czego byście chcieli jej życzyć tej, na tej nowej drodze biznesowej, że tak powiem?
No powodzenia, samych dobrych ludzi, przyjaznych osób wokół siebie i y, samego szczęścia, no i zdrowia, żeby mogła kontynuować tą pracę jak najdłużej, a później może jej dzieci.
Jak się podoba inicjatywa Lidii, jeżeli chodzi o tego typu miejsce urokliwe w Ozorkowie?
Bardzo nam się podoba. To jest, e, dla mnie jest to bardzo <laughs> osobiste e, e, takie wrażenie naprawdę bardzo pozytywnie. Dzięki niej e, potrafimy, e, motywuje nas bardzo do rozwoju.
A, cze- a czego by pani chciała jej życzyć?
Super. Czego chciałam jej życzyć? Chciałam życzyć przede wszystkim dalszego rozwoju, bo znając Lidzię, może troszeczkę, ale widać jej potencjał, po prostu ma ogromny potencjał, widzę, może to naprawdę bardzo rozprzestrzenić i wykorzystać. Super, rewelacyjnie.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.
Znajdujemy się na otwarciu fitness klubu Lidii Antczak, trenuj z Lidią Antczak.
Dzięki.
Czy ta inicjatywa pani się podoba? Bo z tego co widzę, jest pani się na otwarciu, ale też i pani tutaj trenuje.
Tak, trenuję z Lidką już e, jakiś czas. E, Jak najbardziej inicjatywa mi się podoba, wspieram ją i życzę jej wszystkiego dobrego na nowej drodze, w nowym miejscu i będę na pewno tutaj do niej przychodzić.
Dziękuję bardzo.
Chciałam wam powiedzieć, że to był tak niesamowity, jest niesamowity dzień i naprawdę bardzo, bardzo mocno wierzę i mam ogromną nadzieję, że to miejsce będzie przez cały czas żyło tak, jak żyliśmy tutaj dzisiaj. Dzięki wielkie, cześć, do zobaczenia.